Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem taki zwykły odcinek z Urfa, bo akurat jest. Ze mną jest Przybyła dzisiaj.
Dobry.
Dobry. Dawaj tego bota, nie? No jakiś frajer tu znowu idzie. Dobra. Paso, paso.
No dobra, agresywnie gramy.
Ta. Kalista z kim? Z Yumi? O kurwa. No Yumi jest broken na tych urfach, nie?
Bo ja nie będę miał level trzeci, to już oni nie mają podjazdu, bo ja cały czas skakał, płynował, bo
Ile masz na Q?
2 sekundy.
Oh shit. <laughs>
Sekundę na Q, na R i na 2. Chyba że tak też chodzi o taki właśnie na
Ja myślę, że najfajniejszy na Urfie z postaci wszystkich to ZED jest bardzo fajny. Bo on jest taki, wiesz.
Potężne obrażenia, małe.
Ta.
I że Margherita się ma bardzo.
No i to jest fajne. Nie ma się co z nimi bić teraz, bo ta Yumi ją uleczy i tyle.
Ona trójkę troszeczkę
No, trójka, trójka.
ja będę miał W. Ale oni nie mają podjazdu.
Ta.
A taka lista mega pełna tylko zapowiada się bardzo dobrze. Warwick, Vayne poza nie? Warwick Baronem się leczy, a Vayne ma mega dużo obrażeń. Bo bardzo od razu biorę Q. Ja od razu do biorę Q,
Mhm. W nie ma sensu brać.
Kurwa, ja jest mocno, jeśli chodzi o obijanie, ale przynajmniej na balecie.
No. A W masz ile? Tak z pół sekundy?
Na drugim poziomie wyjść, może weź też W,
No biorę W, człowieku, co ty myślisz, że nie? Po tych minionach. Wbijamy się?
czy nie wiem.
Elo? Elo? <laughs> Wystarczył drugi poziom.
Ale już chyba jak nie zrobili.
Nie no, jakie zbombili, człowieku.
Ja możemy tak dawaj.
Ja bym nie. Cofaj, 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 cofaj.
Jakie pasy na piłkę.
To nic nie biorę. Dobra, dawaj.
Chodź, chodź. Ale to, że moje chłopie tak... Ja aktualnie mogę 3 razy walnąć? Z jednego cienia, nie? Ty musisz pierwszy się wbić, bo ja tutaj nie mam podjazdu jak na razie bez ciebie jeszcze.
Zostawię ci podjazdu, bo ona jest ona jest dlatego potrzebny pierwszy.
No spokojnie. Nie masz za się... O, shit. Shit. A, nie zdążyłem E kliknąć, wiesz? A bym ją ubił, mi się wydaje. Jesteś? Dobra, nice. Nice'ik. Dobra, cofka. Na styk. Budki. Budki te. Budki Ninja Tabi. Rób se też, nie? Dobra, wbijaj, wbijaj, wbijaj. Czekaj.
Zagotowa, ja już nie. Co? Już?
Tak, tak o gościu, tak o. Czaisz? Tylko że ja się cofnę teraz, wiesz? Ty tam se wbij szósty poziom.
Ja to chyba nie widzę w ogóle.
No nie wiem, mordo.
Kurczę.
Spokojnie, ja mam R zara. Wtedy będzie pogrom w ogóle. Tylko że z nią jest taki problem, że ona strasznie skacze, nie? Jest trudno wycelować z tej erki. Ale clear ma ten Z świetny.
Wejdę, ja potrzebuję
Dobra, mamy żerkę. No solo raczej jej nie zrobię, mi się wydaje.
Ja podjazdu nie wiem.
No.
Ona jak wyjechał, to już na uciekł, się.
Nawet jakbym, wiesz. Chociaż teraz?
To jest tam tego.
Dobra, ale ja ją rozwaliłem. Wiesz co? Jakbym miał... A ja Ignite'a miałem. Ej, jakbym Ignite'a użył, to może. Oj, Byniu. Ona się wychiluje chyba, co? Ta, na styk.
Nie, ale to piłka.
Oh shit, wait, bo ja... Czekaj chwilę, bo... Chłopiec, zapomniałem czegoś wyciszyć. Dobra. Bo mi się premiera rozpoczęła tego filmu z Kane'em. Dobra, nice. Zajebiście. No, teraz już myślę, że bym ją zrobił na solo.
No teraz już tak, masz znowu.
Dawaj te pleciki. Można i smoka później też, nie?
No ale to ci przerwę. Bo to smak teraz tego.
Można ją tu zabić. Ej, mamerkę. Ale zone-shotowana, ej. Uciekniesz? Haha!
Ale to
Nie wiem. Ja mam znowu erkę, nie? Więc jak tu przyjdą jeszcze raz, to ja ich jeszcze raz zabiję. Trzy koła. Ja mam też trzy koła na koncie.
To chodź teraz na Drake'a.
No dawaj. Czekaj.
Ja od razu Drake.
No chodź, chodź, chodź.
Niby kamienny, ale to.
Szczególnie, że ma tak mało zdrowia teraz. To my go zone-shotujemy przecież. No.
Ale jest kola widać tam przy
No to jest. Hej, au! Oh shit, man. Wiesz, że mi się akurat skończyła ta RK i kliknąć nie mogłem, żeby się cofnąć. A dobra, ja sobie robię teraz te Edge of Night. To jest fajny itemek. Lecę, lecę już. Lecę, może się wbijać niby.
Nie, to piątka, piątka.
Ujuj. Ja nie trafiłem nic. Chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje. No, ta Vayne z Yuumi jest też potężna, nie?
Kieruję, bo
Ta. Szczególnie, że oni tam się fidli przez tego topa. Naszego. Gdzie idziemy? Mida? Albo bota. No dobra, już lecę, już lecę.
No dobra, nie, no tam na midzie chodziło, to się na nas robić.
Bo tym się nawet się dostanie zabić tego, no pomarańczowy.
Ja im tam idę pomóc, wiesz? Na tego... Albo w sumie ja to spuszuję, bo tam zdechnę i tyle.
No, ja też
Bo to mam free turret tak naprawdę. O, ktoś mi tu idzie. Zedzik.
Ja mam 2, 0, 1, 2, 0, 1.
A żem go zone-shotował, chłopie.
To wtedy szkoda.
Potrzebuję pomocy, stary.
Sorry.
Mam R. Dobra, nice. Tu mam chłopa jeszcze. Dobra, nice. Wiesz co, tego Z... <laughs> A ten se kwadrę pierdyknął. Ten Z jest łatwy u nich. Bardzo łatwy.
Moim zdaniem panie ma jeszcze bardzo.
Ja widzę, że ją to też se robisz tego. O, nie trafiłem tu troszeczkę, ale dobra i tak wyszło. Ale chłopie, jak masz trzy cienie koło siebie, to... Ta, aż splashowała. <laughs> Widziałeś to?
Oho, dzięki.
<laughs>
Nie, może jeszcze jeden nagramy. To sobie już jakoś wiesz, tam ale lobby, wiesz.
Nie wiem, czy właśnie się opłaca nagrywać te lobby, bo to jest takie sobie, tak szczerze.
Byłem, ale to wiesz, że tak jeden film, który trwa 2, 4, 5. No, to się bardzo podoba.
Dwa Infinity, jazda. O, tu mam jakiegoś frajera, siema.
No, może lepiej.
Ja tu erkuję jeszcze chłopa niepotrzebnie. Ten jak wyrwał, widziałeś to? Dobra, go w tego. Nie doskoczył, debil. Chodź tutaj, bo ci zerkuję. Dobra.
No,
Uj, ale zmisplayowałem. Ale chyba zginie, mi się wydaje. A, dobitet, dobitet.
ten Warwick jest taki słaby, nie wiem.
U nich jest chyba każdy słaby, co? Chłopie Z. U, a teraz mnie trochę obił frajer. Mam erkę. Haha! Chłopie, jedne combo. Jak dostaniesz 3 shurikeny, no to nie ma szans uciec. Patrz. Chłopie. Patrz to. Przecież to jest...
Ty, a może dwa filmy, co? Jebnąć?
No jak to mam taki kolegi, to mogli.
Wiesz o co chodzi, że dwa w jednym odcinku jakby. Bo tu 2, 2 na 2, 12 minut było tylko.
A dobra, wiem, wiem.
Dobra. Dobra, drugi meczyk, jazda.
No witam, witam. No teraz dzisiaj kula od rana.
Ta, normalnie, tak o. Dawaj tego bota, nie? Tak jak było gadane.
No to się sobota.
Oby to był jakiś Lucian.
A co ja mówię problem z Lucianem, że
Lucian z Bardem by było łatwo, mi się wydaje.
ja mam dobre obijanie ogólnie. A tu coś jest.
Jest Eko.
To jest gówno.
Nie, tu... Aha, to... Nie, tu jest Eko. To jest Eko z Yuumi. Oh shit, chyba najgorzej mi się wydaje.
Nie, Lucian później było pierwszego się nie.
Lucian Yuumi?
A Lucian to prawie Lucian zawsze to wtedy na pierwszym poziomie.
Możliwe.
Bo Lucian nie.
Dobra, no my czekamy do drugiego, mi się wydaje.
To będzie bardzo ciężko na tej pełnej.
Zobaczymy.
Bo ten Z, czy jest Z, Leka będzie miała szokować.
Ten Eko ma Q, co chyba 1 albo 2.2.
Ale ja mega mocno obijam, ale nie na poziomach. Znaczy, no i tak obijam, anyway.
A już zmniejszyli te emotki, nie wiem czemu w sumie. Bo to fajnie wyglądało takie duże.
Tylko na event.
A jaki był event wczoraj?
Nie, czekaj, nie pamiętam. Ale zobaczę na kogoś walną bombę. Uwielbiam to, że zawsze z każdego mojego futra uciekam.
Nie no, trzeba czekać na drugi poziom, bo ja tutaj nic nie zrobię przed.
Na drugich poziomach na kogoś na szokować, no właśnie nie.
O kurwa.
Taki jest problem z Kula Paczką, że Aśka nie obija bardzo słabo, ale anyway robi potęcjał obrażenia. Miałeś rację, trafiliśmy na najgorsze combo.
Bez kitu. Już bym wolał grać na tego Luciana.
Nie ma... Co?
Zrobi się?
Ta. Ty, ale nie wiem, jak na Eko tak padł. Albo ja mu dwa daggery władowałem, albo ty mu coś zrobiłeś.
Ale to ja mu bombę sprzedałem po prostu.
<laughs> Ha, rozumiem, rozumiem.
Nie kradnij wami, 300 golda, ja nie wiem, nie.
I coming, I coming.
To ma tą wartę!
Masz flasha? Shit.
Skąd on ma tą wartę, ja nie wiem pojęcia.
Nie wiem. Jak to jeszcze siadło? Close. Close było, żeby go zabić. Mi się wydaje, że gdybym wszedł do końca, to... Mogłem zginąć w sumie też. Dobra, ale ja cofam, chłopie, i wjeżdżam w niego.
Nie wiem, on to może
Wiem.
On dostał znowu.
Wiem. Wszystko widzę. Tylko że jest problem, bo nie mam damage'u jeszcze.
Była laska.
Zginąłem. Lej, lej, do końca. Kurde. Wiesz co, on ma te E co chwileczkę i to jest problem. No to masz go trochę później będziesz dobry.
No ja muszę najpierw włożyć itemy, mieć erkę.
Ta, jak będziesz miał R-kę, to go robić będziemy, frajer.
Moja erka ma ile sekund? 20.
Teraz, teraz, teraz. Dobra, padł. No ta kata, wiesz co, jak ja się dobrze wbiję, to nie ma ratunku dla nich. A zmniejszyli tego golda, bo zawsze było 320 z plate'a jednego dla...
No, no, no. Ja uciekłem, chodziłem teraz do Uni.
No, jest bez. Za ile masz erkę?
Ja tylko miał erkę, więc może mieć dużo, ale nie aż tak.
No ja bym właśnie się cofnął, wiesz? Bo ja mam już na tego, na Gunblade'a mam i będę miał na stopwatcha.
Albo całego but... Nie. Dobra, lepiej już tego stopwatcha wziąć. But tam whatever. Ja mam za chwileczkę erkę.
Jak przegrać rękę, będziemy podać pod wieżę na mnie wbijać.
No to będzie problem akurat.
Amerkę.
Tak? No to erkuj frajera. Elegancko. Zginie, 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 zginie. Albo nie? Ja muszę dać stopwatcha, bo bym zginął. Serio nie zginęła? A, no bez kitu. No tu jeszcze. Ja uciekam, bo on nas bombi. A szczególnie, że wiesz co, że dało mi level i jakoś nie umiałem z tego dodać do erki. Ja ci nie pomogę niestety. Albo...
Już prawie R kliknęła. Chodź, się zabiję. Co ty zabiłeś? Ja mam
Nie wiem, skąd mam taki damage naprawdę na tej kacie, ale no fajnie. Wiesz co, no ona ma też małego heala teraz, nie? Ta Yuumi jeszcze. Bo ona tam za ile może leczyć? Za stówkę? Coś takiego.
No problem to ma nasza drużyna niestety.
Mogłem się tego spodziewać. Dobra, spokojnie, wykierujemy to, pa. On jest bez erki teraz, ale on ma erkę co 8, 18 sekund może? Masz erkę? Chodź. Kurde, ej, wiesz co? Nie mogłem kliknąć E. A ty ją... Jakbyś ją z W obijał, frajera. Masz flesza? Nie masz. Szkoda. No to już nie idź, bo wiesz, bo cię zbombi. I wejdzie beka. Lecę tego mida. Sprawdzić, czy po... O, shit! Dobra, zbombiłem ją. Lecę już tam na bota. No, hello, man.
Chciałem tam ją z ulta trafić, ale to ona się wbiła do
No widzę, ale no my jesteśmy już bez tureta generalnie.
Dobra, ale są zbombieni frajerzy. A najlepsze jest to na tej kacie mi się wydaje, że chłopie klikasz, że jak klikniesz R i kogoś zabijesz, to masz R od buta nową. To jest świetne. Ja robię sobie od razu Morello, bo tu sensu nie ma. Jakbyś trafił, to bym tam... A dobra, i tak tam wjeżdżam. Źle. Źle, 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 źle. Ale go zbombiłem.
Musimy Luciana zabić, Lucian jest mocny, ale co tak?
Wiesz co? On ma 14-1?
No właśnie też
Aha, patrz, patrz, chłopie, patrz na stop.
091 091.
Potężni zawodnicy. On ma szósty poziom tym Warwickiem.
Ja to strzela trafi.
Chodź, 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 bota, co? Albo w sumie ja go już sam zbombię.
To jest solo, ale ja bym to sobie nie tak zrobić, ale...
Okej, on uciekł.
Kamerkę.
No to można iść mida, można iść mida. Idzie Lucjan, tu, chodź, chodź. Szkoda, szkoda, że nie weszło.
Do góry.
Jakby weszło, to chłopie go mam.
Pana. 3 minuty 4 sekundy, teraz mam co pół.
No to beka. O, idę, idę. Jestem. Masz erkę?
No, no, no.
Tu jest. Tu, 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 tu. Ale ich zbombiłem, chłopie. Taki combo wombo. No, elegancko. Dobra, ty, mam na Morello już mam. I zaraz będzie Rabadon cały złożony. Szkoda, że nie ma piekielnej duszy, bo chłopie, wtedy co by się tu działo na tym samym drifcie. W ogóle jest najlepsze to, że jak ja nie trafię z E nawet, nie? O. To mam chłopie E za 2 sekundy.
Zbombisz go? Szczerze wątpię, ale... Spróbuję. A, źle, źle, ale... Źle, ale siadło. Źle, ale siadło, bo sobie erkę przerwałem. Niefortunnie trochę, ale dobra. I co on chce teraz budować pod nich? Co? Ja myślę, że Banshee będzie dobre teraz na ten meczyk.
No ale budki musisz kupić anyway.
No właśnie, nie wiem, czy te budki będą robione, tak szczerze. Prawie, żeś Barda trafił, chłopie.
Tego barda trafiłem.
Ta, chłop był w szaku, frajer. Ja lecę w eko. Co? Tyle? Dużo ma, bardzo mi walnął chłopek.
Ale ta RK to było dobre.
Aj, no niepotrzebnie chyba wbijałem mi się wydaje. No.
Wygrałem.
Wie, że to już mogą skończyć.
Oni tu skaczą.
Bo patrz gdzie se Warwick, a dobra. Nie wiem, bez kitu, no ten gracz, ten zawodnik The Greatest Voodoo i Grabci 01. Nie polecam absolutnie. Typa! Nie ma ratunku, chłopie. Ten co? Widziałeś to? No ale w sumie dobry meczyk był. No to ja dzięki za uwagę i trzymajcie się, cześć.